Dzień dobry. Dzisiaj w Gotuj z Dionisem przygotujemy spanakopitę, dla której podstawą jest ciasto filo. Ciasto filo można kupić gotowe w sklepie, mrożone lub świeże, ale to jest zdecydowanie lepsze. Dlatego zaczynamy od ciasta filo. Mam w tej misie mąkę, oliwę z oliwek, troszeczkę octu winnego, troszeczkę soli, pieprzu. Dodaję jeszcze tylko wodę. No i tak, można to wyrobić rękoma, można wyrobić w maszynie. Ja się dzisiaj posłużę maszyną, bo jest to o wiele łatwiejsze. Potrwa to zaledwie kilka minut. Ciasto filo już gotowe. Było w tej maszynie kilka dobrych minut, myślę, że około siedmiu ośmiu. Troszeczkę modyfikuję ten przepis, żeby, którego używałem dotychczas, żeby ciasta było nieco więcej, bo będę używał większej blachy. Dlatego musiałem dolać troszkę oliwy i troszkę wody, ale już jest gotowe. Pięknie takie jest plastyczne, oleiste. I teraz potrzebuję odpocząć w lodówce. Mam tu folię. Około godzinę będzie się relaksowało ciasto filo w lodówce, a później zabierzemy się do roboty.